Eluwinka, w dzisiejszym odcinku to znowu wy, widzowie, będziecie wbijać do nas na Discordzie i będziecie próbowali nas rozśmieszyć, więc miejmy nadzieję, że znowu wyjdzie świetny i zabawny odcineczek, tak jak ostatnio. A w tym momencie zachęcam was wszystkich do zasubskrybowania tego kanału, bo lecimy po 70 tysięcy subskrypcji. Jeżeli ty, ty i ty zostawicie subika, to wbijemy to nawet dzisiaj, bo brakuje naprawdę niewiele, więc każdy zostawia suba, pełna mobilizacja. No i możecie wbić też na mój nowy kanał, gdzie streamuję dla was codziennie, link w opisie. Więc ja już nie będę przedłużał, lecimy z tematem, lecimy z odcineczkiem. Miłego oglądania. Pęk.
Dobra, no to lecimy na standardowo nasze słone strzechy i w dzisiejszym odcinku, jak już się dowiedzieliście, to widzowie będą nas rozśmieszać. Także zobaczymy, czy poprawią nam humor, czy im się uda, czy się nie uda. Ja jestem ciekawy, jakie żarty opowiedzą, bo naprawdę niektóre <laughs> takie były głupie, że aż śmieszne ostatnio. Niektóre faktycznie były śmieszne i zobaczymy, co dzisiaj przygotowali.
I Maciu jest pierwszą osobą.
Witam, więc żona pyta się męża, czy płazy są głupie. A mąż odpowiada,
Wziął mi z pompę.
tak, żabciu.
Tak. <laughs>
Ale śmieszne, tylko że ja prawie zginąłem, więc nawet nie słuchałem.
Ale to było dobre.
Ale możesz powtórzyć.
Mi się podobało.
Żona pyta się męża, czy płazy są głupie. A mąż odpowiada, tak, żabciu.
<laughs>
A to dobre, dobre, no, ale to znałem już, natomiast to jest naprawdę spoczko.
Ja nie znałem, ale mi się podoba.
Jako że znałem, to ja oceniam 6 na 10, teraz ty, Sugar, możesz ocenić ten żarcik.
<laughs> Ja oceniam 7 na 10, mi się naprawdę podoba.
Ale był spoko, jak najbardziej. Ale to widać, że z Google. <laughs> Z Google, co nie?
Dzięki.
Tak, tak.
Tak.
Siemaneczko, dzięki za żarcik.
80? Dobra, nie wiem, po co ja tu jest.
Ale spray poleciał. Za nami też są goście.
O nie, gościu minus 80 u mnie. Dwóch, ale jeden obity.
Dobra, zabity! I jeszcze tutaj się podnieśli, więc będzie grubo.
Nice. Dobra, jednak niezbyt ogarnia.
No i zabici wszyscy, więc łatwiutko. No rozśmiesz nas, jakokolwiek chcesz, ale rozśmiesz nas, bo słabo idzie naszym widzom.
Dobra, już mówię. Jasio przynosi do domu torbę pełną jabłek. Mama pyta go, skąd masz te jabłka? No to Jasiu zgodnie z prawdą mówi, od sąsiada. A on wie o tym? Pyta mama. No pewnie, przecież mnie goni.
<laughs> No to super. No a żarcik oceniam, kurde, na... No trochę poprawiłeś trochę, oceniam na 2 na 10.
No. A mogę kogoś pozdrowić? Mogę kogoś
Możesz jak najbardziej.
Możesz.
pozdrowić? Dobra, to pozdrawiam Monsteka i wszystkich moich kolegów, którzy to oglądają.
Możesz, możesz.
No i widzów.
Oho.
O, to super. To macie pozdrowionka, macie widzowie
Tosik, my też pozdrawiamy.
No i was też pozdrawiam.
pozdrowionka. A dziękujemy, dziękujemy.
O, dzięki, dzięki.
Ja też oceniam 2 na 10 żart, ale przynajmniej tutaj pozdrowiłeś kolegów, więc fajnie.
No, dokładnie.
Na pewno się ucieszą.
No, to Elko.
Siemaneczko.
O, dzień dobry.
Dzień dobry, musisz nas rozśmieszyć, mordeczko.
Dzień dobry, Bober.
A rozśmieszyć?
No.
O kurczak.
Dawaj, na spontanie albo wcale, let's go.
Dobra. Dobra, mówię żart. Siedzą sobie dwie blondynki na przystanku, podjeżdża autobus i jedna blondynka mówi do kierowcy, czy dojadę tym autobusem do centrum? Nie, odpowiada kierowca. A ja? Pyta się druga.
<laughs> No to było nawet dobre, powiem.
No, jeszcze na spontanie wymyślone, bo nie wiedział, że taki odcinek jest nagrywany, więc ja oceniam 8 na 10, najlepsza ocena dzisiaj.
No.
Ja daję 9 na 10, to było spoko, naprawdę, mi się podobało.
O, gratki, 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 więc
<laughs>
Dobra, to dzięki.
8,5 średnia. Trzymaj się, mordo.
No, siema, siema.
Kubanson, witamy serdecznie, musisz nas rozśmieszyć i masz na to 5 sekund.
Dobra, no to jakiś żarcik fajny.
No to zapodaj żarcikiem.
No to co robi traktor u fryzjera? Warkocze.
<laughs> Nawet może być.
No. No.
Taki klas.
Rozkminiony, rozkminiony, tylko szkoda, że z Google pewnie. Fajne byłyby
5 na 10.
Dobra.
takie bardziej kreatywne, które sami wymyślacie. Ale no dobra, niech będzie to 5 na 10, no też dam.
No. No, na przykład, co robi Rafaellox z pralką w łazience?
Nie wiem.
Pranie! <laughs> Dobra, to było słabe.
Myślałem, że się chowa.
<laughs>
To byłby anty-joke, anty-joke.
No, dobra, dzięki za pytanko i będziemy kolejną osobę brali.
Pozdro, siema.
Pozdro.
O, witam, witam. Dobrze, to ja mam dwie rzeczy w sumie. Jak będzie trochę za głośno, to sorry.
To wszystko przez nią! Pieprzona wiedźma!
Co?
Jaka wiedźma?
<laughs>
Ja nie zrozumiałem żartu.
Ale nie, bo to było z odcinku na Rusiak. Aha, no to ja mam jeszcze jedną rzecz, ale to na priwa
Dlatego... Czemu nie buduje mi?
będziecie musieli wtedy na priwa zobaczyć, jak
Przecież lagi są w tej grze, no.
to się da tylko pokazać.
Dobra, warzywo. Zginąłem. Lecimy z kolejną rundą. Teraz musi nam się udać wygrać.
Dobra.
Dobra, lecimy z drugą gierką, no bo gramy tutaj aż wygramy, tak jak było ustalone, więc no musimy w końcu wygrać. Pierwszy raz nam się nie udało na odcinku, teraz już nie może nie wyjść.
No, pierwszy raz padliśmy.
Dobre nade chyba.
Leży jeden.
Zabity, zabity.
Nie, pod schodami zero ma. Czeka.
Nie ma szans. Dobra, co to jest? Aaaa!
No ja nie wiem, skąd nagle się bierze cztery osoby.
Pierwszy raz na odcinku, dwa razy padliśmy jak boty. Zobaczymy, czy wygramy za trzecim razem. Myślę, że do trzech razy sztuka.
Leży jeden.
Ja mam zero ammo, ja mam... O, shit.
Dobra, ja mam gościa, czekaj. Leży.
Zabił mnie. Rozwala te... Zabierz go.
To.
No to możesz przerzucić pierwszą osobę, która nas tutaj będzie miała rozśmieszyć w sumie.
Ja jestem już. Ja już
O, to
<laughs>
jestem.
siema. To musisz nas rozśmieszyć, to jest twoje zadanie.
Siema.
Goście lecą.
No ja już czekam na...
Dobra, czekaj jeszcze chwilę. Kurde, goście! Żeby nie przewalić trzeciej gierki z rzędu, no.
Dobra, leży ten jeden.
Prawo, prawo. Zabity w końcu, miejscówka nasza.
Najsik, dobra.
Trzecia gra do 3 razy sztuka, tak jak mówiłem, być może teraz się w końcu uda wygrać gierę. Dawaj, rozśmiesz nas. Popraw nam humor po tych nieudanych gierkach.
No, postaram się. No to Jasiu się pyta taty, tato, co to znaczy, że ktoś jest pijany? Tata mówi, synku, widzisz tam te cztery drzewa? Pijany człowiek widzi ich osiem. A Jasiu odpowiada, ale tato, tam są tylko dwa drzewa.
To znam, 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 ale fajne, fajne, jak najbardziej, więc tutaj oceniam 6 na 10.
A mama mówi, Jasiu, tam jest tylko jedno drzewo. <laughs>
O! Dokładnie. I tutaj Jasiu, 13-latek po pierwszym piwku. Tak powinno być.
Dokładnie. Nie no, ja oceniam kawał na... No, znałem go już, no to nie wiem, tak 6 na 10.
Ale teraz z twoim połączeniem, tutaj z ulepszeniem kawału, to myślę, że na 7 można podciągnąć.
No, chyba tak, także dziękujemy za kawał i prosimy kolejną osobę po prostu.
Lecimy z kolejną osobę. Venom, witamy serdecznie.
Witam.
Rozśmiesz nas, mordeczko, rozśmiesz nas, bo tu nam dwie gierki nie pykły, więc musisz nas tutaj pocieszyć.
Siemka.
Dobrze. No to mogę taki żart fajny o Paczolu.
No, na to...
O, na to czekaliśmy, no dokładnie.
No, dokładnie, dokładnie, jakieś fajne żarciki.
Tylko nie wiem, czy taki dobry. Co robi Paczol po streamie?
No ja nie wiem, co on robi po streamie.
Nie wiem, co robi.
Uczy się mrugać.
Co?
Uczy się mrugać.
Czemu tak?
Uczy się mrugać? Czemu?
To jest mem, że mruga.
A, bo on nie mruga. No, tak słyszałem.
I że się uczy.
No, bo podobno Patrol nie mruga.
<laughs>
Tak słyszałem też.
No to ja właśnie nie słyszałem, ale dziękujemy za tutaj kawał. Bardzo fajnie, że jakiś taki bardziej specjalnie pod nas wymyślony, nie? A nie tylko z neta.
Właśnie wiem.
Więc ja oceniam 5 na 10.
Właśnie wiem.
Ja oceniam 6 na 10.
Spoko, dzięki za kawał i lecimy dalej.
A elo.
Dobra, kolejną osobę poprosimy. Hydraulik, siemaneczko. Poprosimy tutaj nas rozśmieszyć.
Siema.
Aha, okej, więc jak nazywa się rosyjskie małżeństwo?
Bliet?
Związek Radziecki.
Dobre, no, dobre, dobre, dobre.
<laughs> No, to jest dobre.
Jest spoczko, jest spoczko. Daję 7,5 na 10 ocenę.
Ja daję 8.
No.
Dziękujemy. Siemka, siemka.
Siema.
Musisz nas rozśmieszyć. Dawaj, dawaj jakiś żarcik.
Jaki język najczęściej używany jest przez programistów?
No, język ciała?
Wulgarny.
<laughs> No, to byłem blisko, ale oceniam na 6 na 10 dowcip tutaj.
No ja dam 6,5 na 10, bo uczę się programowania w szkole, więc daję 6,5 na 10 w takim razie. Spoczko w miarę. Przekminione, przekminione, dobrze, dobra, spoczko. Dzięki jeszcze raz i lecimy dalej.
Siema.
Wiśnia, witamy, witamy, rozśmiesz nas.
O, siemka.
No, siema, siema. Mogę kawał?
No kawał musisz nawet, albo możesz coś innego.
Dobra. Czołgałem się wczoraj do łóżka. Jesteś pijany? Przywitała mnie. No i co z tego? Zapytałem. A poza tym mieszkasz w mieszkaniu obok.
<laughs> No, spoczko, ale tak bez szału. Ja tak daję 5 na 10 temu kawałowi.
Ja też 5 na 10, niech będzie. Dobra, to dzięki i lecimy z kolejną osobą.
No.
No, siema.
Ja czekam na jakiś taki mega mocny kawał, że po prostu będę się tu chichrał przez 2 minuty. Też na taki czekasz, Sugar?
No ja czekam, ostatnio śmiech rozwalił, a nie kawał, więc...
Halo, halo.
Halo, witamy.
Mamy nadzieję, że ty nas tak mega Rozśmieszysz, dawaj.
Jasiu jedzie rowerem do kościoła, co nie?
No.
No.
I spotyka księdza. Ksiądz mówi, żeby pomodlił się, zostawił rower, a Jasiu, a kto popilnuje mojego rowera? A ksiądz mówi, Duch Święty. Jasiu się żegna w imię Ojca i Syna i... Nie, bez tego, i amen. I wtedy pyta się, a gdzie... Ksiądz się pyta, a gdzie Duch Święty? Pilnuje mojego rowera.
<laughs> Że nie ma rowera.
Tak.
No, unlucky, unlucky, no. Sugar nie strzaił chyba.
Nie strzeliłem w ogóle, 0 na 10.
No po prostu, że Bóg Święty miał pilnować rowera.
No.
No i rower został ukradziony, nie? O, i tyle.
No, no to 1 na 10. <laughs>
Nie, no ja daję 4,5 na 10.
To nic, dzięki Michał i kolejną osobę poprosimy.
Niech będzie. No jasne. Dobra, widzowie, zostawcie łapkę w górę, bo to najprawdopodobniej ostatni odcinek z żartami od widzów, bo jakoś słabo wam to wychodzi, <laughs> ale będą inne ciekawe odcinki z widzami, to was zapewniam. Pelon, siema, musisz nas rozśmieszyć.
Nauczycielka mówi do uczniów. Odpowiedzi zaznaczajcie ptaszkiem. Uczeń pyta się nauczycielki, a długopisem można?
<laughs> No, spoko.
Nawet spoko, nawet spoko, więc 7 na 10 ode mnie ocenkę dostajesz.
No, ode mnie 6, bo już to słyszałem, więc...
Dobra, to poczekaj, to jeszcze inny.
No możesz, dawaj.
Dobra.
Słuchaj, masz majtki jak w księżyc. Nie, dlaczego pytasz? Masz dupę nie z tej ziemi.
<laughs>
To bardzo dobre, to będę tak podrywał dziewczyny w klubie. Dzięki za tutaj tekst.
Dobre, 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 Rafael.
Dobry tekst.
Będę podrywał, no.
Widziałeś jak ci kurde. No.
Załatwiłeś mi laseczkę, dziękuję ci serdecznie, mistrzu.
Dokładnie.
No.
Teraz wszystkie moje. Siema! Dzięki.
Subujcie, subujcie, subujcie Rafaelloxa i Sugara. Najlepsi youtuberzy.
O, subskrypcja obowiązkowo, dokładnie.
Jak najbardziej. Lecimy po 75 tysięcy subskrypcji do końca miesiąca. Niech każdy zostawi suba. Let's go, let's go. A my lecimy z kolejną osobą. Być może, no, może teraz nas rozśmieszy jeszcze bardziej niż poprzednia. Demon YouTube, siema.
Siemka, Demon.
Dzień dobry.
Rozśmiesz nas. Po prostu nas rozśmiesz.
Jakiś suchar czy coś?
No co chcesz?
Cokolwiek, jak chcesz.
No dobra, to co mówi informatyk, gdy dostanie pendrive'a na urodziny?
No właśnie nie wiem, co mówi. Teraz się zastanawiam. Jest...
Dzięki za pamięć.
A, no, to no już słyszałem na pewno ten żarcik, ale nie umiałem sobie przypomnieć, co to było dokładnie.
Dzięki za pamięć.
Jak to się kończyło. No spoko, spoczko. Ja daję 7 na 10 ocenkę.
Ojej.
Nie. Jak to się kończyło? No spoko.
Jeden leży jak coś. Ja daję 8 na 10. Mi się podobał.
Spoczko był, no. Dzięki. I lecimy z kolejną osobą. A tutaj zabity gościu, łatwiutko.
Dobra, dobra. Dzięki bardzo. To ja znowu. <laughs>
A.
Znowu ty.
Tak, to ja.
No to rozśmiesz nas.
I co, masz drugi żart?
Mam drugi żart, jak chcecie.
No to dawaj.
Dawaj, dawaj.
Dobra, to idzie Jezus przez pole marchwi, wywrócił się i zmartwychwstał.
<laughs> No to znałem.
<laughs> A ja nie znałem.
Też gdzieś to niedawno to słyszałem. To jakiś nowy żart jest, ale już go słyszałem gdzieś. Chyba ziomek mi opowiadał. Dobra, ale spoko, to jest spoczko.
No.
Daję ocenkę 7 na 10.
A co przeszkadza księdzu na plecach nastolatka?
Nie wiem.
Tornister. <laughs>
Chciałem powiedzieć plecak, ale tornister, no, pasuje jeszcze lepiej. Spoczko, spoczko.
Dobra, dobra.
No.
Sugarowi, a ty dasz jaką ocenkę Sugarowi? Bo Sugar ci dał ile?
8.
No, a Sugarowi?
Nie no, tego jeszcze nie znałem, więc też takie 8-9.
O, no, to spoczko, spoczko.
No, taki żarcik.
Kierowca, który ma L2.
Nie, co to za żart?
Gdyż Janusz, jakie L2?
To jest żart L2. No też mi się wydaje, że L2 to jest jeden wielki żart.
L2 to nie żart. Spokojnie, Janusz.
Dajesz pytanie, czy co ty robisz?
Nie denerwuj się. Dobra, wywal tego Janusza, co on odwala?
Dobra, ten Janusz to...
Halo, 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 halo.
Janusz ma bana. Janusz, miałeś nas rozśmieszyć, a nie zdenerwować.
Rozśmieszyć, rozśmieszyć.
O, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. A więc tak, słyszałem, że mam was rozśmieszyć.
Tak, właśnie masz to zrobić. Nie wiem, ciekawe, czy ci się uda.
Mamy nadzieję, że się...
Miejmy nadzieję, że uda się. No. Jest sobie Halina i mówi do Janusza. Janusz, a co to za biały proszek na twojej pale? Janusz do Haliny. A pan, wolisz doustnie czy czopkiem?
Co?
To było słabe, przepraszam, ale takie
Ale o co chodziło?
Średnio bym powiedział.
to wcale nie miało mieć żadnego podtekstu seksualnego, ale miałem bardzo fajne pytanie co do tego, co byś wolał?
A to nie ma co byś wolał teraz.
Wiem, ale miałem fajne pytanie.
<laughs>
No to jak będzie kolejny odcinek, no to będziesz mógł zadać, ale teraz kawałki były.
No tam... Okej, no to nie mam nic ciekawego.
Dobra, no to tyle wystarczy. No tamte nie zrozumieliśmy, bo nie ogarniamy takich rzeczy.
Okej.
To są bardzo niefajne rzeczy, jakieś podteksty.
Mógłbym jeszcze kogoś pozdrowić?
My nie wiemy, o co chodzi z takimi podtekstami przecież.
No. Mogę pozdrowić kogoś?
No jasne.
Jak najbardziej.
No to pozdrawiam Demona, który był przed chwilą.
No, to spoczko.
O, pozdro, pozdro.
Pozdrawiam Kserniego.
Pozdrawiamy. Kogo?
Chcecie to mój żart wyjąć. Kserniego.
Też pozdrawiamy.
Pozdro, pozdro, dziękujemy.
Siemaneczko.
No to pa.
Papa. Franek, siema.
Ma.
Siema. Rozśmiesz nas, mistrzu. Rozśmiesz nas, mistrzu.
What are you doing? Ten się wysadził dwa razy rakietnicą, nie? <laughs>
No. Masz jakiś kawał? Albo...
Ten gościu mnie najbardziej rozśmieszył. Patrzę! Zrobił boksa i strzelił sobie w środku RPGa i potem drugiego. <laughs>
Tak? Dobry zawodnik, dobry zawodnik.
No, dawaj, Franek.
Ma. Opowiem wam żart.
No.
Dobra.
Żona pyta się męża, czy płazy są głupie, a mąż odpowiada, tak, żabciu.
Było dzisiaj!
Było dzisiaj to co?
Było dzisiaj!
Wy
Zgapiłem!
Mogę kogoś pozdrowić?
wpisujecie kawał i na YouTubie, czy albo na Google'ach i pierwszy bierzecie z brzegu.
Pierwszy. I pierwszy, który to jest jakaś masakra.
Mogę kogoś pozdrowić?
No możesz.
Chyba nie, za ten kawał to nie.
Pozdrawiam Micka, Judytę i Endermixa.
O, tyle znajomych?
Okej.
Zabity! I teraz Gustro, musisz nas rozśmieszyć, mistrzu.
O kurczaski.
No, dokładnie. Siemka, Gustro. Dawaj, dawaj.
Siemaneczko, ziomeczki. Dobra, ja nie wiedziałem, dobra, na szybkości. Nie wiem, ty, dobra, spadam, za słaby jestem na telo.
No siema, siema.
<laughs> Elo, ban.
Ban.
Za takie coś.
Za takie coś to ban. Wbija na kanał odcinek, gdzie nagrywamy odcinek, a później nie chce nawet nas rozśmieszyć. No co za gościu. Ale za to Czoka nas rozśmieszy na pewno.
No, to prawda. Powiedzieć wam, co mam dobre?
Co masz dobre?
No.
No.
Co?
A, pamięć mam dobrą.
Ale jaką?
<laughs> Dobre, dobre. To było dobre.
Czemu dobra?
Zrób to jeszcze raz. Opowiedz ten kawał jeszcze raz, bo Sugar nie ogarnął.
Jeszcze raz, bo ja nie wiem, o co chodzi.
Co mam dobre?
<laughs> No.
Jak pamięć?
A, pamięć mam dobrą.
No, o co chodzi?
Dobra.
Czemu Sugar nie ogarnia?
No jak pamięć dobrą?
No bo chodzi o to, że zapomniałem, co nie jest chodzi o pamięć.
No jak zapomniałeś pamięć i masz dobrą w takim razie? Masz słabą pamięć.
O to chodzi.
<laughs> Nie, no to ja nie rozumiem, o co chodzi w ogóle.
Ja oceniam 9 na 10. Bardzo dobry żart.
A ja oceniam 0 na 10. Nie, bez sensu w ogóle.
Bardzo śmieszne przecież.
Padam.
Nie masz? Ej, to przypał.
Leży ten.
Dobra, jeden został, jeden został.
No, ten gościu coś ogarnia.
Gdzie on jest w ogóle?
No nie wiem, spadł.
Co za bot! Disjanusz, dawaj! Super żarcik na koniec, bo właśnie zwyciężyliśmy gierkę.
Yeah, no.
Pani pyta Jasia: Jasiu, znasz Mickiewicza, Sienkiewicza, Makuszyńskiego? A czy pani zna Łysego, Grubego lub Zenka? Nie. A to co pani mnie straszy swoją bandą?
No nawet spoczko, nawet spoczko.
<laughs>
Niech będzie takie zakończenie odcinka, a ja bym chciał tutaj przypomnieć o tym, że warto zostawić łapkę w górę, warto zostawić subika, bo...
No.
No tak.
Co? Janusz, warto zostawić suba czy nie?
Warto, ewidentnie warto, plus 100 do skóry.
Warto. Jak najbardziej.
No.
I kodzik Zjednoczeni w sklepie, a my się już z wami żegnamy. Trzymajcie się i do następnego odcinka. Cześć, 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 cześć.
Cześć, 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 cześć.
Don Kasjo, tu najebiemy się, rozjebiemy ten klub, żeby było nam dumno. Kasjo, król, myślisz inaczej, idź chuj, wyjebane na wszystkich, bo te ludzie są gówno.